Cześć, tu Maciek z fotografLublinCOM. Tym razem postanowiłem pobawić się w taką małą inspirację zdjęciową. Ze względu na to, że jest trudny czas, czas pandemii, mamy początek roku 2021, większość rzeczy jest pozamykanych. Tu duży problem moich kolegów, koleżanek, którzy zajmują się fotografią. To jest chyba fajny czas na to, aby pomyśleć nad tym, jak fajne zdjęcia można zrobić. Generalnie kieruję ten poradnik i dla kolegów, koleżanek zajmujących się fotografią, ale przede wszystkim też do ludzi, którzy chcą mieć fajne zdjęcia, a brakuje im po prostu na to pomysłów. A może właśnie mój odcinek spowoduje to, że będziesz mieć fajny pomysł na fajną sesję we dwoje. Dzisiaj właśnie chciałbym Ci zaproponować kilka zdjęć do takiej sesji we dwoje. Bo często jest tak, że robimy sobie razem jakieś tam wspólne zdjęcia w sweet focie telefonikiem, może ktoś nam znajomy zrobi, ale nie oszukujmy się, te zdjęcia nie są tak dopracowane, jak mógłby to zrobić fotograf, jak mógłby to zrobić ktoś, kto kocha fotografię, kto rzeczywiście nie tylko chce na niej zarabiać, ale przede wszystkim ją kocha. Lubi to, co robi, ma fajne pomysły i potrafi, ma wiedzę, sprzęt i tak dalej, i tak dalej, aby to zrealizować. Właśnie dziś chciałbym pokazać Ci kilka takich pomysłów, jak to zrobić. Zapraszam. Zdjęcia, które dziś wykorzystam, są gdzieś odnalezione w internecie, zebrane przez wiele lat, ponieważ sam oglądam dużo zdjęć. Co ciekawsze sobie zapisuję.
Wiem, prawa autorskie i te rzeczy, ale umówmy się, ja zdjęcia pokazuję w celu inspiracji, w celu zaobrazowania pewnego zjawiska, a nie w celu takim, żeby ktoś do mnie przyszedł i zamówił u mnie zdjęcia. To jest robione po to, żeby zachęcić Ciebie po prostu do zabawy fotografią. Żeby zachęcić Cię do Ciebie, jako osoby powiedzmy pozującej, pokazać Ci, jak fajne pomysły i fajne rzeczy można zrobić. Dla Ciebie, jeżeli jesteś fotografem, co możesz zaproponować swoim klientom czy osobom, które chcesz sfotografować. Kilka pomysłów właśnie dzisiaj chciałbym Ci przedstawić. Jeszcze ważna rzecz. Tym razem pokazuję głównie zdjęcia we dwoje. Część z nich sam zrealizowałem i dosyć fajnie wychodzą, wiem, że są ciekawe. Sporo chętnie bym jeszcze zrealizował, ale zobaczysz samemu, że nie <laughs> zawsze to będzie takie proste. Trzeba znaleźć kogoś takiego, kto rzeczywiście potrafi pewne rzeczy zrobić. Ale cóż, nie będę uprzedzał faktów. Wystarczy tej mojej gadaniny. Przejdźmy do fotografii. Zdjęcie pierwsze. Na tym zdjęciu mamy, uważam, jedno z takich fajnych, uroczych zdjęć, gdzie mamy zdjęcie, gdzie mężczyzna kładzie swoją głowę na kolanach siedzącej partnerki. Ona jego całuje, pochyla się nad nim i go całuje. Bardzo fajna fotografia. Ciekawe ujęcie. Jedno z takich, które zawsze mnie inspirowało. Zawsze inspirowała mnie ta magia między jednym człowiekiem a drugim. Między mężczyzną a kobietą. Ta iskrząca miłość unosząca się w powietrzu. Ja wiem, ktoś tam powie, a bla bla, co ty tam opowiadasz. To twój problem. Mi to zdjęcie się podoba. Uważam, że jest całkiem fajne i naprawdę zawsze mnie fascynowała zawsze ma ten magnetyzm między jednym a drugim człowiekiem. Zawsze to było fajne, fantastyczne. To fajnie przy sesjach ślubnych czasami można złapać. Czasami, bo nie zawsze ślub biorą pary, które rzeczywiście są w sobie zakochane. Czasem na miłość przyjdzie czas później, a czasami już nigdy. I tak naprawdę po paru miesiącach, latach spotykam ich i już nie są parą czy małżeństwem. Tutaj mamy Fajnie pokazany ten magnetyzm. To, co przyciąga mężczyznę do kobiety, to jej czułość, to jej ciepło i to, co przyciąga kobietę do mężczyzny, to możliwość zaopiekowania się tym wybranym. Cóż, przejdźmy dalej. No, kolejne zdjęcie, tu już bardziej na sportowo. Buziak w momencie, kiedy oboje stoją na rękach. Nie jest takie proste, ale spotkałem parę, które potrafiły to zrobić. Czemu nie? Jeżeli masz taką możliwość, takie umiejętności, takich ludzi, którzy potrafią to zrobić, wykorzystaj to koniecznie. Takie zdjęcia są rzadkością, więc na pewno będzie pan i pani zadowolona. Kolejne zdjęcie jest wbrew pozorom już mniej trudne, chociaż troszkę trzeba poćwiczyć przed nim. Czasami jak miałem takie zdjęcie wykonać, to wysyłałem parze wcześniej właśnie taki przykład. Właśnie to są takie przykładowe zdjęcia, które wysyłałem. Mówię, słuchajcie, a może coś takiego spróbujemy. To poćwiczcie w domu i na planie zdjęciowym zobaczymy, może nam wyjdzie, może coś fajnego będzie z tego. Tu już oczywiście trzeba zadbać o odpowiednią lampę, oświetlenie. Tutaj zauważ, że dosyć fajnie jest to zrobione też światłem, więc warto o to też zadbać. Zdjęcie całkiem przyjemne, fajne. No, zdjęcie już takie, gdzie no, całość opiera się w sumie na sile partnera. No, większość, myślę, że panów jest w stanie podnieść swoją partnerkę właśnie w ten sposób, wziąć ją na ramiona. No i buziak. Fajny buziak. Czy czujesz to lato, tą piękną pogodę, tam gdzieś te fale z tyłu morskie? Czy patrząc na takie zdjęcie, jeżeli miałeś, miałaś możliwość być nad morzem, nie przypominają ci się te fajne chwile tej radości, szczęścia, tej przestrzeni, tego wszystkiego, co daje pobyt nad morzem, tej wolności? No właśnie. Bardzo fajne zdjęcie. Kolejne zdjęcie, tutaj fani różnych tańców z gwiazdami, VIP-ami, łopatami, nie wiem czym tam jeszcze. Na pewno znają tą sztuczkę. No, całość polega na złapaniu partnerki za kość biodrową, znaczy nie biodrową, za miednicę po prostu i utrzymanie. No to oczywiście trzeba odpowiednio trochę siły do tego też mieć. Trzeba złapać tą równowagę. Jeżeli się boicie, no to proponuję zrobić coś takiego, jak robiła dwójka ludzi, którzy ćwiczyli taniec do słynnego filmu. W polskiej wersji to był Wirujący seks. No i ktoś pomyśli, że same tylko takie akrobatyczne zdjęcia wybrałem. No tak, trochę po części tak. Tu mamy kolejne takie akrobatyczne zdjęcie na plaży. No wiadomo, piasek to się tam bardzo nie potłuczemy, no ale jak masz dostęp do kawałka plaży, możesz spróbować zaryzykować. Teraz mężczyźni po ostrych treningach całodziennych, znaczy no teraz to niekoniecznie, siłownie pozamykane, kobiety podobnie, ale jak trochę poćwiczą do lata, takie foty bez problemów da się na pewno zrobić. Czemu nie podsunąć pomysłu? A może ty razem z partnerem, a może ty razem z partnerką? Popróbujmy. Kolejne zdjęcie, gdzie on leży na podłodze, ona stoi na rękach i tutaj mamy buziaka. No tu oczywiście trzeba <laughs> uważać, żeby partnerka nie poleciała całym ciałem nagle na głowę partnera, bo urazy gwarantowane, ale zdjęcie bardzo ciekawe i bardzo zachęcam do wypróbowania właśnie takiej pozycji, a czemu nie? To jest zdjęcie, które wykonywałem kiedyś. Nie wydawało się proste. Jak przyszło co do czego, już trochę mniej było łatwe, ale para, którą miałem okazję fotografować, dała radę. Efekt był naprawdę ciekawy. Byli bardzo zadowoleni z tego zdjęcia. Także myślę, że warto próbować. Kolejne zdjęcie, które warto spróbować. Zawsze fascynowały mnie takie zdjęcia, kruchość kobiety, tego jej delikatnego ciała, a zarazem potężny mężczyzna, którym ona praktycznie ginie w tych jego ramionach. Tutaj mamy coś podobnego. No, nie jest tu przesadnie napakowany ten mężczyzna, ale mimo wszystko widać mięśnie, widać to, że pracuje mocno nad swoją sylwetką, a zarazem krucha kobieta ubrana tylko w majteczki i zwiewną koszulkę.
Wydaje się być taka delikatna w jego rękach. Jeżeli masz baletnicę w domu, albo taką kobietę, która zawsze chciała, świetne ujęcie. To można dosyć łatwo zrobić. Wbrew pozorom nie trzeba dźwigać partnerki. To jest ten moment wybicia się partnerki i ty musisz tylko podtrzymać rękami, żeby ona za szybko nie opadła. Ściągnięte palce u stóp pięknie nam pokazują tą baletnicę. Tutaj ta paczka, czyli ta słynna spódniczka baletnicy też bardzo fajnie wygląda. No, przy zadbaniu o odpowiednie szczegóły, czemu nie? Bardzo ciekawe zdjęcie. I wbrew pozorom wcale nie takie trudne do wykonania. Tak jak mówię, nie wymaga ona jakiegoś bardzo dużego wysiłku, co przy innych zdjęciach no było, tak? Tutaj ciekawy efekt za dosyć niską cenę. Jedno z moich ulubionych zdjęć. Partnerka siedząca gdzieś na schodach i partner, który tutaj daje tego buziaka, ale widać, że jest taki no dosyć wygimnastykowany. Piękna dziewczyna, bardzo przystojny chłopak. Bardzo fajne zdjęcie. Tu jeszcze fajnie ten urok podkreślony, tych zgrabnych nóg pokazany. Tego wszystkiego, co jest kwintesencją kobiety oraz tej siły, która stanowi kwintesencję mężczyzny. Bardzo ciekawe zdjęcie, naprawdę polecam. Chociaż dla partnera nie jest takie proste do wykonania. Jedno z najbardziej skomplikowanych zdjęć, już bardzo ekstremalnych. No tutaj to myślę, że to niekoniecznie musowo od razu iść nad jakąś wielką przepaść i testować swoje możliwości. Tu już świetnie wygimnastykowana partnerka i bardzo silny partner, więc zdjęcie mega trudne, ale może na plaży, jakoś jeżeli robić od dołu, to może ten efekt byśmy uzyskali, może by było całkiem niegłupio. Myślę, że chyba wiem, gdzie można nad Bałtykiem takie zdjęcie zrobić. I to nawet jeżeli by partnerka spadła, to wbrew pozorom by spadła tylko z wysokości ramion na piasek. Myślę, że bardzo by się nie potłukła. Ale mimo wszystko tu już od obojga wymagane są niemalże akrobatyczne umiejętności. Ale cóż, teraz jak widziałem, co kobiety potrafią robić, Po tych fitnessach, różnych zumbach to pikuś. A może pan pikuś. Kolejne zdjęcie tutaj partnerka, która właściwie tak jakby klęczy na wystawionych ramionach mężczyzny. Tu już no, od pana wymagana jest na tyle siły, żeby partnerkę, no to 50, tam 60 parę kilo utrzymać chociaż przez chwilę. Ale chyba ciekawe. Tutaj taka ciekawostka jeszcze, taka podpowiedź, jeżeli nie miałaś okazję robić zdjęć takich umięśnionych ludzi, to warto zwrócić na to uwagę, że przed robieniem takich zdjęć te mięśnie trzeba troszeczkę rozruszać. Czyli taki najpierw mały trening wstępny, jakiś tam parę pompek czy czegoś. Zupełnie inaczej mięśnie wyglądają i warto to zrobić. Tak troszkę się zmęczyć przed zdjęciami. Oczywiście nie mówię, żeby tam pełny crossfit zrobić trening i potem cały spocony, zamoczony i tak dalej robić zdjęcia, tylko na tyle, żeby mięśnie dostały tą energię, dostały ten sygnał, że mają zacząć ciężko pracować. To warto spróbować zrobić przed robieniem zdjęć. Kolejne zdjęcie akrobatyczne to już nie jest wbrew pozorom takie trudne, chociaż troszkę trzeba poćwiczyć, ale w domowych pieleszach obecnie w dobie koronawirusa dużo jest czasu na takie zabawy. Można sobie zdjąć z łóżka materac i poćwiczyć, albo jakiś koc rozłożyć, żeby tam bardzo się nie poobijać w wypadku upadku. I czemu nie? Pozycja dosyć ciekawa. Parę treningów i myślę, że da się to zrobić. Więc czemu nie? Zachęcam jak najbardziej do spróbowania takiej fotografii. Tu mamy kolejną odmianę poprzedniego zdjęcia. Tutaj akurat taki moment karmienia. Czas karmienia nadszedł. Cóż, czy w tej pozycji tak naprawdę bardzo się da zjeść? No chyba ten brodaty towarzysz co najwyżej troszkę poje, bo tak to w górę to chyba jedzenie niekoniecznie chce iść samo. W każdym <laughs> razie można i taką wersję tegoż zdjęcia wykonać. Dziś odcinek był taki troszkę krótszy, ale chciałem pokazać kilka przykładów zdjęciowych, tak jak wspomniałem, do tego, żeby przekonać Cię do tego, żeby spróbować robić zdjęcia.
Bawić się fotografią, próbować różnych rzeczy. Fotografia to fajna rzecz. Tak naprawdę opiera się na ćwiczeniu, próbowaniu, zmienianiu różnych ustawień. Można znaleźć naprawdę w niej coś fajnego. Po drugie, rejestrujesz pewne chwile, szczególnie wykonując zdjęcia ludziom, to jest możliwość takiego zatrzymania czasu. Zatrzymania go, zatrzymania tej chwili. To fajne jest później poglądać stare zdjęcia. To fajnie jest powrócić do pewnych zdjęć. Nawet na starość powiedzieć, o, popatrzcie, jak babcia z dziadkiem potrafili cuda robić. No właśnie. Zachęcam do eksperymentów zdjęciowych, do próbowania różnych rzeczy. Zachęcam do zaglądania na mój kanał. Postaram się troszkę jeszcze takich filmów zrobić. Jeżeli chcesz takie zdjęcia trochę mniej grzeczne, to zachęcam do zajrzenia do tej części dotyczącej fotografii intymnej. Tam już przygotowałem kilka tego typu filmów. No niestety są plus 18 z wiadomych względów, więc musiałem takie ograniczenie wiekowe nałożyć. Tak to zapraszam. Postaram się w najbliższym czasie zamieścić kolejne filmy. Także zachęcam do zaglądania na mój kanał, subskrybowania. Będziesz mieć informację, że znowu się coś nowego pojawiło. Zapraszam, wszystkiego dobrego życzę i powodzenia w fotografowaniu. I oby te najlepsze fotografie zawsze jeszcze były przed Tobą. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.